Dzień dobry, mamy dwudziesty trzeci dzień czerwca. Chyba nikomu nie trzeba przypominać, że dziś Dzień Ojca. Na pewno wrócimy jeszcze do tego święta, do tego tematu. Poza tym powiemy o przerwie technicznej jednej z kluczowych atrakcji turystycznych naszego miasta. Otworzymy nowy punkt biblioteczny w centrum handlowym, a na koniec nie zabraknie dobrych wieści z Baku. Agnieszka Baron, zapraszam. Znamy już datę rozpoczęcia przerwy technologicznej w gliwickiej Palmiarni. Przerwa potrwa od dwudziestego dziewiątego czerwca do dwudziestego czwartego lipca. W tym czasie obiekt będzie niedostępny dla zwiedzających. Podczas przerwy zostaną przeprowadzone prace remontowe, które przygotują gliwickie tropiki na kolejny sezon. Prace obejmą wymianę magistrali wody, malowanie, wymianę niektórych elementów w drewnianych konstrukcjach oraz konserwację sieci grzewczej. W pawilonie historycznym zostaną z kolei poddane renowacji oczka wodne, a w pawilonie akwarystycznym wielkie zbiorniki z wodą. Od stycznia gliwickie tropiki odwiedziło dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osób. Kolejni zwiedzający pojawią się dopiero po dwudziestym piątym lipca. Wracamy do tematu płatnego parkowania w centrum. Uspokajamy i przypominamy, że płacić za parkowanie będziemy dopiero od sierpnia, ale już od lipca będziemy testować parkomaty, czyli tak zwane piapy. W dwóch podstrefach, które wytyczono w odległości kilkuset metrów od rynku i Zwycięstwa, miejsc postojowych jest blisko dwa i pół tysiąca. Za parkowanie będziemy płacić tylko w dni robocze od dziesiątej do osiemnastej. Dla tych, którzy będą chcieli uchylić się od opłaty, przewidziano karę w wysokości dwudziestu złotych, jeśli opłata zostanie wniesiona w ciągu siedmiu dni lub pięćdziesięciu złotych. Z kolei abonament roczny dla osób mieszkających na terenie stref wyniesie sto dwadzieścia złotych rocznie. Na mapie naszego miasta pojawiła się nowa biblioteka. Punkt biblioteczny wyposażony nie tylko w książki rozpoczął swoją działalność wczoraj w Centrum Handlowym Forum. Było uroczyste otwarcie, które uświetniły występy gliwickich przedszkolaków. Padło także dużo ciepłych słów na temat lokalizacji filii. Druga w Polsce, zdecydowanie pierwsza na Śląsku biblioteka w centrum handlowym została wczoraj oficjalnie otwarta. Jak mówi dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej, projekt nie doszedłby do skutku bez dobrych chęci, a tych było bardzo dużo po każdej ze stron.
To jest finał naszego działania od listopada.
To właśnie pierwszy raz w listopadzie przyszłam na spotkanie do pana dyrektora Grzegorza Filipczyka z pomysłem otwarcia tutaj w tym centrum handlowym naszej nowej placówki.
Łatwość podczas pracy nad projektem podkreślił także dyrektor Centrum Handlowego, który zauważa, że poszerzenie oferty centrum o bibliotekę przyniesie pozytywne skutki, także dla punktów handlowych mających w sprzedaży książki.
Wydaje mi się, że właśnie dzięki temu, że mamy czytelnię, że mamy te książki na miejscu, można wypożyczyć, sprawdzić. Jestem pewien, że wielu ludzi będzie chciało zakupić te książki, będzie ich szukało właśnie w punktach oferujących tego typu asortyment w Centrum Handlowym Forum, więc na pewno to będzie z korzyścią dla, dla wszystkich najemców.
Biblioforum, bo tak nazywa się punkt biblioteczny zlokalizowany na ostatniej kondygnacji budynku, to nie jedyne kulturalne miejsce w centrum handlowym. Powstały trzy galerie, w których można podziwiać wystawy przygotowane przez pozostałych partnerów projektu.
Okazuje się, że jest tylu fantastycznych wolontariuszy w naszym mieście, którzy chcą z biblioteką współpracować dla dobra miasta. I tutaj mogę wymienić na przykład Wydział Architektury Politechniki Śląskiej, mogę mówić o poradni psychologiczno-pedagogicznej, mogę wspomnieć o szkołach specjalnych w Gliwicach.
Projekt pochwala również Rada Miasta z przewodniczącą Komisji Edukacji, Kultury i Sportu na czele.
To miasto oczekuje otwarcia, nowości, innowacyjności, twórczego podejścia i to, ten punkt forum to jest właśnie takie spełnienie oczekiwań. My się ogromnie cieszymy, że biblioteka poszukuje, że poszukuje skutecznie i że trafia w oczekiwania. Mam nadzieję, bo tu się dopiero to sprawdzi.
Gospodynią nowej filii biblioteki będzie pani Marta, która z uśmiechem na ustach wita nowych czytelników i z równie wielkim entuzjazmem wylicza atuty punktu.
Mamy też do wypożyczenia czytniki e-booków, więc jeżeli ktoś ma ochotę się spotkać z taką książką w bardziej nowoczesnej odsłonie, to jak najbardziej my tutaj zapraszamy i zachęcamy do, do skorzystania. No i to, co, na co chyba młodzież czeka najbardziej, PlayStation jest też tutaj już zamontowane, więc można sobie przyjść, skorzystać.
Bogate wyposażenie to jednak nie wszystko. Czy umiejscowienie biblioteki jest aby na pewno strzałem w dziesiątkę? Postanowiliśmy zapytać o to pracowników i klientów forum.
To już zobaczymy na rynku, jak będzie, nie? <laughs> Czy będzie, czy się przyjmie tutaj. Ja myślę, że tak.
Na zakupach jesteśmy.
A wiecie, co tam się pojawiło?
Biblioteka.
I biblioteka.
Biblioteka?
Biblioteka w Centrum Handlowym pierwsza na Śląsku. Będziecie chodzić?
Możemy chodzić.
Oczywiście wiem i zaraz mam zamiar się tam zapisać. Tak jak całe nasze biuro, także zaraz tam będziemy.
Na koniec przypominamy, biblioteka Forum będzie czynna siedem dni w tygodniu. W poniedziałki, czwartki, soboty od dwunastej do dwudziestej, w pozostałe dni od dziewiątej do dwudziestej.
Dzisiaj obchodzimy Dzień Ojca. O tym, co zawdzięczają swoim ojcom oraz jakie prezenty sprawili im z okazji ich święta, opowiedzieli nam uczniowie gliwickiego Filomaty.
Jaki prezent będzie dla taty dzisiaj?
Książkę, taką jakąś historyczną, bo tata lubi takie książki.
Dla mojego taty przygotowałem krawat, ponieważ mój tata uwielbia krawaty i ma ich dużą kolekcję.
Perfum firmy Boss.
A co zawdzięczasz swojemu tacie?
Wszystko, całe moje życie oraz wszystko, co osiągnąłem, to wszystko dzięki niemu.
W sumie mnie wychował zdecydowanie i pokazał mi, jak powinna się zachować dziewczyna, co jest dobre, co złe. Zawsze mi mówił, że nauka jest ważna. No bardzo, bardzo dużo. W sumie to biorę przykład z taty, naprawdę spory.
Tata ogólnie zawsze był gdzieś tam przy mnie, nauczył mnie, jak powinien się zachować prawdziwy mężczyzna, jakiegoś takiego twardego podejmowania decyzji.
Jak zmieniło się pana życie od momentu, kiedy został pan ojcem?
Mm, Szczerze to bardzo. Ym, Zacząłem, za- zacząłem postrzegać rzeczy, do- których wcześniej ym, nie zauważałem.
A jakie cechy musi mieć dobry ojciec według ciebie?
Moim zdaniem powinien być stanowczy, taką być mm, ostoją rodziny, tak jakby, no. Yy, powinien no, utrzymywać tą rodzinę, być takim panem domu mimo wszystko, mieć jakąś taką twardą rękę, ale i wyrozumiałość.
Jaki jest twój tata, gdybyś go miała opisać? Jaki on jest?
Jest strasznie zabawny. Jest taki, wydaje się taki spokojny, taki raczej małomówny, ale jak już zaczyna o czymś mówić, to mówi bardzo długo i jest naprawdę bardzo dobrym człowiekiem. Robi wszystko dla rodziny. Myślę, że wszystko, co robi, jest dla rodziny i jest do tego bardzo, bardzo mądry. Bardzo go podziwiam. Naprawdę mam wspaniałego tatę.
Jaki jest pana wymarzony prezent? Co by pan chciał dostać od swojej córki?
Ym, W zasadzie dzisiaj dostałem fajny prezent i bardzo mi się podobał. Był to czekolada i maszynki do golenia i, i jestem bardzo zadowolony. A w przyszłości, no, wymarzony, to chyba najbardziej mi się cieszył, gdyby wyrosła na dobrego człowieka.
Zawodniczki K K S-u Kolejarz Gliwice najlepsze w Polsce. Dziewczyny zdeklasowały inne ekipy na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży, Juniorów i Juniorek Młodszych w hokeju na trawie. Wszystkie indywidualne wyróżnienia także trafiły do rąk hokeistek Kolejarza. Królem strzelców została Ania Lipka, najlepszą bramkarką Nicole Chruszcz, a najlepszą zawodniczką Sandra Tatarczuk. Serdecznie gratulujemy. Świetna postawa Lidii Fidury w Igrzyskach Europejskich rozgrywanych w Baku. Gliwiczanka pokonała na punkty Rosjankę Jarosławę Jakuszynę i awansowała do półfinału imprezy. Tym samym pochodząca z Gliwic pięściarka zapewniła sobie co najmniej brązowy medal. W półfinale Fidura zmierzy się ze Szwedką Anną Laurell Nash.
I tymi dobrymi informacjami kończymy wiadomości Telewizji Imperium dostępne w sieci kablowej Imperium Telecom. Można nas także oglądać przez internet, nasza strona to t v imperium kropka p l. Jesteśmy też na Facebooku Telewizja Imperium Gliwice. Za chwilę pogoda na środę, a na jutrzejsze wydanie zapraszam w imieniu Tomka Czojka. Życzę udanego popołudnia.